Cześć, ja jestem Madzia i witajcie w moim pierwszym odcinku na kanale. Powiem wam tutaj właśnie, o czym ten kanał będzie. Na pewno będą tutaj różne poradniki, na przykład o fiszkach. Tak, mam tutaj fiszkę właśnie z firmy Meteor, różowe kółka i taka błękitna jest, dokładnie taką jak widzicie na filmiku. Jakieś Q and A, oczywiście będziecie mówi-, pytania zadawać w komentarzach, ale to dopiero jak wyjdzie filmik, gdzie wam o tym właśnie powiem. E, więc tak, poradniki, Q and A, jakieś, e, na przykład takie, hmm, jakby to powiedzieć. Będę wam pokazywać, jak gram, załóżmy. Na pewno najczęstszą pojawianą się grą będą Simsy, e, The Sims trzy, ale na pewno będzie też, będą też jakieś, e, gry takie internetowe, na przykład Movie Star Planet albo coś w tym stylu. Okej, będzie też coś takiego, będą serie z to nie książki i takie kolorowanki. Kocie życie, kolorowanki dla dorosłych. No ale co tam dla dorosłych, kotki i w ogóle. Dam wam tutaj przykładową stronę, jeśli ktoś, y, nie wie, na czym takie, e, kolorowanki polegają. O, na przykład, załóżmy, nie wiem, tutaj, że są takie dość skomplikowane, takie różne wzorki są, jak widzicie. O, takie coś. No a to nie książka, to chyba każdy zna Zniszcz ten dziennik, właśnie to nie książkę i książkę pod tytułem. Ja mam tylko to nie książkę, ale no tam, jeśli będziecie chcieli, y, jakieś serie, na przykład właśnie ze Zniszcz ten dziennik albo coś, to ja oczywiście kupię i sobie właśnie nagramy, bo w sumie mi nawet nie szkoda na to pieniędzy, no bo skoro one są takie fajne. Y, jeśli ktoś nie wie, co to jest, to już wam mm, pokażę. Na przykład jest coś takiego. O, no i tutaj wam przeczytam, e, to jest przenośna dziura portal. Sprawia, że przedmioty znikają. Najpierw trzeba wyciąć, ym, przymocować dziurę do dowolnej powierzchni i użyć. Jeśli zapragniesz być nagle w dowolnym miejscu, gdzie by to było? I tutaj na przykład chodzi o to, że zrobicie sobie właśnie mm, dziurę tutaj i załóżmy przenosicie jakieś różne przedmioty niby i tak dalej. Okej, pokażę wam jeszcze, tutaj mam naklejki z Facebooka, tak, tak po prostu wam pokażę, no bo dlaczego by nie. Tutaj tylko poustawiam, bo są wszystkie do góry nogami. Tak, jest. Są takie minki. Kolejne minki. U, ominęłam. Ach. Jeszcze kolejne minki i takie, takie ludziki. Zwierzaki. Mm, tutaj takie serduszka, ubrania, no i tak dalej. I pojazdy. O, i jedzenie. No. Także takie mam minki, bo tak wam po-, pokazałam, no bo czemu nie. E, ogólnie to na pewno będzie też coś takiego, załóżmy, mój dzień w stajni, ponieważ mam właśnie konia, jak, jak wiecie już teraz. I trzymam go tak jakby w stajni Paint Ranch u mojego wujka. Zapraszam was do niej, jest w Gromcu. Oczywiście tutaj, e, w opisie będziecie mieć, e, stronkę internetową Facebooka, m, podam wam, e, tutaj na dole. I tak, no w sumie to chyba tyle, no bo nie mam wam o czym jeszcze powiedzieć, chyba tylko o tym, o czym będzie właśnie kanał, także no. Zapraszam was do lajkowania, oczywiście w górę łapeczki oraz do subskrybowania mojego kanału i komentowania. Jeśli chcecie Q and A, nie wiem, czy o tym już mówiłam, to będą właśnie specjalne filmiki, gdzie będziecie właśnie mogli pisać komentarze. Na Facebooku też możecie pisać i zapraszam was do niego. Będzie też oczywiście link, e, w opisie, jak wszystkie rzeczy. Mimi Play oczywiście. No i tam właśnie będziecie mieć jakieś rzeczy, załóżmy, że kiedy będzie filmik. Na przykład teraz możecie sobie zatrzymać ten filmik, wejść na Facebooka mojego, zaprosić mnie. Ja oczywiście wszystkich przyjmuję, kto mnie ogląda. No i po prostu zobaczyć, że właśnie dodałam post, że ten filmik właśnie, który teraz oglądacie, jest już na kanale. Także no, <laughs> um, zapraszam Was, teraz możecie zatrzymać filmik i wejść. Jeśli już weszliście, to, no to już widzieliście tą moją całą stronkę, a jeśli nie, to wchodźcie szybko po filmiku. No, no więc to chyba tyle, <laughs> tak naprawdę, no bo o czym ja mam wam jeszcze powiedzieć w tym filmiku, o czym właśnie będzie kanał. Nie wiem. Pod koniec właśnie zobaczycie y, y, jeszcze tak całą tanię książkę, kolorowankę, naklejki to raczej nie, bo tak wam tylko na spontanie pokazałam, żeby, żeby coś było. I moją fiszkę będziecie mogli sobie zobaczyć pod koniec filmiku. Oraz właśnie gry, jak wyglądają Simsy i jak wygląda Movie Star Planet. Także pod koniec wszystkie filmiki i tak dalej. A więc no, to chyba tyle, także do zobaczenia, do następnego odcinka. Bye! Mua!
I said this time next year I'ma be the one who do everything and more you said I couldn't do. This one's for you. And this time next year I'm gonna be stronger, a little bit taller. Top is my only view.